Witajcie. Dzisiaj chciałem podzielić się z wami moim spostrzeżeniem na temat e, potencjalnej toksyczności chleba i nie wymaga to żadnych badań naukowych. Po prostu na chłopski rozum pokażę wam, dlaczego ten chleb może być zagrożeniem. Nie chodzi o żadne modyfikacje zbóż, ani o dodatki piekarnicze, ani chemię w zbożu. Sprawa jest dużo prostsza. Teraz taka anegdotka. Bywałem swego czasu u bliskiej znajomej na wspaniałych śniadaniach. W pewnym momencie zorientowałem się, że czasami dostaję spleśniały chleb. Taki tylko troszkę spleśniały. A że to osoba starsza, to zwyczajnie tego nie zauważała. I teraz pomyślmy. Pakujesz chleb do folii, w domu jest ciepło, chleb ma sporo węglowodanów, czyli idealne warunki do rozwijania się grzybów, czyli pleśni. Prawie na pewno chlebak jest zainfekowany sporami grzybni, ale nie musi. Zarodniki grzybni są wszędzie wszechobecne. I teraz kluczowe. Zanim widzisz rezultaty życia tych grzybów, najpierw muszą przyjąć jakąś małą skalę, więc już jest taki moment, że już jest spleśniałe, ale jeszcze nie widać. Albo nie zauważysz. Problemem nie jest to, że chleb jest stary, problemem jest to, że jest w folii. Teraz krótko o toksyczności pleśni. Pleśnie to grzyby, dokładniej grzyby strzępkowe. Niektóre z nich wytwarzają mikotoksyny. Są to ich metabolity. Tak samo jak metabolitami drożdży jest alkohol. Ale z tą toksyną organizm daje sobie radę całkiem dobrze i to nawet w sporych ilościach. Wiemy, jak jest. Ale z mikotoksynami jest już zupełnie inaczej. Mogą powodować ostre i przewlekłe zatrucia, alergie, infekcje, niekiedy ciężkie uszkodzenia wątroby, halucynacje, stany zapalne skóry, krwotoki, poronienia, a nawet śmierć. Tych mikotoksyn jest wiele, ale zerknijmy dla przykładu na jedną z nich. Alfatoksyna. Jest mutagenna, porasta chleb oraz wywołuje pierwotnego raka wątroby. Została oficjalnie uznana za substancję rakotwórczą w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Skoro już jesteśmy przy pleśniach, chciałem podzielić się jeszcze moją inną obserwacją. Jak jestem czasami w gościach i mam okazję popatrzeć na zawartość lodówki i gdzieś tam z tyłu na półkach znajduję zepsute, spleśniałe, zgniłe, przeterminowane produkty, to czy nie jest logiczne, analogiczne, albo patrząc na to holistycznie, czy lodówka nie jest początkiem naszego układu trawiennego, a dokładniej to, jak o nią dbamy, czy nie reprezentuje tego, jak dbamy o nasze centrum odporności, czyli nasz układ trawienny. Zwróćcie uwagę na wasz chleb, zwróćcie uwagę na waszą lodówkę, a jeśli się podoba, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia.